Liceum imienia Marii Konopnickiej we Włocławku to szkoła, która łączy tradycję z nowoczesnością, czerpie z doświadczeń minionych pokoleń, ale nieustannie myśli też o przyszłości. Siedziba LMK mieści się w odrestaurowanym w 2015 roku budynku przy ulicy Bechiego 1, sąsiadującym z Centrum Kultury Browar B i nadwiślańskimi bulwarami. LMK to szkoła, która dba o tradycję i pamięta o swoich najwybitniejszych absolwentach, takich jak Maria Danilewicz-Zielińska.
Nasza szkoła słynie z ożywionych kontaktów międzynarodowych. W minionych latach realizowaliśmy m.in. takie projekty jak Peace, Enter Your Future, Global Citizen czy Develop Yourself, w ramach których młodzież LMK gościła studentów z Chin, Indii, Indonezji, Egiptu, Turcji, Włoch, Brazylii, Azerbejdżanu czy Kirgizji i Pakistanu. Spotkania te były doskonałą okazją do wymiany międzykulturowej i doskonalenia umiejętności językowych konopniczan.
In the future, I will be waiting for you in Egypt, and I will take you to a ride on my camel.
W LMK młodzież może uczyć się aż 6 języków obcych: języka hiszpańskiego, języka francuskiego, języka włoskiego, języka niemieckiego, języka rosyjskiego i oczywiście języka angielskiego. Czy wiesz, że uczniowie LMK wyjeżdżają na wycieczki szkolne, krajowe i zagraniczne? W ciągu ostatnich lat zwiedzili już Wielką Brytanię, Francję, Belgię, Niemcy, Hiszpanię, Włochy, Słowenię, Portugalię, Grecję, Islandię i Turcję. Realizujemy dodatkowe zajęcia dla humanistów i umysłów ścisłych, finansowane z pozyskanych grantów, funduszy europejskich oraz środków własnych. Współpracujemy z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika w Toruniu, Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy, Uniwersytetem Adama Mickiewicza w Poznaniu, Uniwersytetem Warszawskim, Politechniką Gdańską i Łódzką.
W nowym roku otwieramy 6 klas pierwszych dla absolwentów szkół podstawowych. Stawiamy na sprawdzone rozwiązania, dlatego otwieramy klasy o profilach politechnicznym, skierowane dla uczniów, którzy planują w przyszłości studia na kierunkach ścisłych. Biologiczno-chemicznym dla przyszłych lekarzy, stomatologów, laborantów.
Oddziały o nachyleniu społeczno-prawnym dla pragnących w przyszłości studiować prawo, administrację, dziennikarstwo, psychologię. Oraz klasy matematyczno-geograficzne dla marzących o oceanografii, szkole morskiej, rachunkowości, bankowości czy księgowości.
Otwieramy jedyną w mieście klasę dwujęzyczną o nachyleniu biologiczno-chemicznym, w której można będzie się uczyć biologii i historii w dwóch językach wykładowych, języku polskim i języku angielskim, oraz realizować język angielski w zakresie rozszerzonym. Możemy się także poszczycić oddziałem społeczno-prawnym, który jako jedyny w mieście będzie klasą patronacką Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, co przełoży się na prowadzenie zajęć i warsztatów przez kadrę naukową UMK.
Naszymi największymi atutami są rzetelne przygotowanie do matury potwierdzone srebrną tarczą w rankingu najlepszych szkół w Polsce i niezwykle ciepła atmosfera panująca w szkole.
Jeżeli chcecie się przekonać, jak jest w LMK, dołączcie do nas.